Dzień dobry widzowie.
Joje, joje.
Yy, ja znowu. Wpadajcie. Ma, ba- ma być dwa tysiące łapek w górę.
Jaj.
Zasubskrybujcie subika, łapkę w górę i, i subskrypcję zróbcie.
Tomek tego kanału nie ma.
E, ten. E, ja taki dom robię.
Mój ujek. O, o, mój.
Widzicie, taki dom buduję. Bo zaraz będzie powódź i zobaczycie,
Dawaj. O jak taka.
że będzie powódź. Ja inaczej wyglądam, tylko się tak przebrałem.
Tak.
Takie skrzydełka sobie założyłem. Ja tak wyglądam. Ale nie chcę się przebierać na mojego.
Cześć. Co to patrz, do tu.
Ja będę ileś tam nagrywał, widzowie. Ale tutaj
Mój bak.
do bagna kogoś weszłem.
Jest dołu, do dołu się.
Bl, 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 bl.
Się do dołu. No tak,
Wybrudziłem się!
pokaż mi. Pokaż.
Zobacz. No to mój... To Oliwier gadał, ja idę się umyć. Oluś, chcesz zobaczyć, jak się, jak ja się myję?
Tak, pokaż.
Zobacz. Wchodzę do wanny i się myję. A umyłem się.
To były takie łuki? Jest jedna łóżka to.
No to mój Oliwier gada, po, bo on tam chce.
Tak.
Oliwier, taki mały, trzy latka ma. No i ten.
Dawaj to.
Nie można. I on ma po prostu tyle latek, bo on jest już duży, trzy latka ma. Trzy lata ma. Raczej trzy latka ma. O, zobaczcie to! Jak tu się kopci.
Pokaż. Pokaż.
No zobacz, tutaj. Widzisz? Jak się kopci?
Tak.
No.
Pokaż. Ba, o, o, to.
No.
Liści. Liści, liści, liści.
Zobaczycie powódź!
Liści, liści. Idę do niego.
A to się...
Ja sobie tutaj...
O, ty tu.
Kuba, hal...
Tu.
Halloween już nie ma.
Tak tu. Tu jedzie właśnie.
No co, Oluś? Wum, wum, wum.
Tutaj tu jest. Taki paki.
Ła. No zobacz. Zobaczcie, tutaj jest takie coś. I tutaj się i tak idzie. Można tutaj tak. I ten. I tutaj jest taki bank. Ała. No widzowie, wiecie co? Ja ileś będę tam nagrywał. Ale nie jakoś dużo.
Pięknie dziecko zbiera.
E, dobra, tutaj pójdę. Dobra.
Tomek.
Co? A?
Patrz.
No Fire Road. No.
Dawaj, będziemy się nagrywać, nie?
Jutro osiemnasta zero zero. Jutro osiemnasta zero zero pokazuję twarz. Zobaczycie.
Ba, mój dziadek taki się.
Muzykę włączam, jak będę tańczył.
Mój dziadek taki się załapał. No, boi, boi się, bo...
No ja tutaj.
A twoją twarz już możemy zobaczyć. Bo ostatnio już y, wrzuciliśmy filmik z twarzą.
Boi, nie boi się tego. Nie, nie boi. On mi teraz wyjdzie.
Zobaczcie taką sztuczkę.
Ojej, on tu, ojej.
Jakby ktoś chciał znać taką sztuczkę, to tutaj, gdzie się kładzie i tak się robi. Zobaczycie. Widzicie?
On nie jedzie tu do A to się, a to ja Ja jadę tam. Beku.
Widzicie, widzowie? A tutaj... Widzicie, widzowie? O nie! Muszę się zabić.
Daj pozbieram, bo wszędzie zabawa. Tak?
Jeśli tak.
Można pod fontannę tutaj wejść.
To nie muszę. Nie.
Pokażę wam.
Nie. Tak. Akurat. Eee, B. Gogo to B. No. O, jeden, taty.
Widzicie, jestem pod fontanną. Tutaj się wchodzi.
Ty też tata? Tato mi siedem.
Co wy nagrywacie?
Kuby. Kuby jeden. Kuby ja się sałem. Jakiś. To się jeden? Nie. Nie. Nie.
Dobra, do widzenia!